Dzień dobry, witam na kolejnym odcinku Testowanie Klikanie. Dzisiaj porozmawiamy o Notebook L M od Google mm, i zobaczymy, jak, jak streścić jakiś krótki filmik, na przykład na YouTubie. Tak, i tutaj mamy, wpisujemy najpierw Notebook L M Google w Google, wybieramy filmik i na przykład tutaj wpisujemy kanał, e, gdzie mamy film, który chcemy skrócić. W moim przypadku to będzie na przykład film o nauczycielach.
Masowe odejścia, niska satysfakcja z pracy, niskie płace.
Wklejamy link do filmu, prześlij. E, tak, i otrzymujemy streszczenie, o czym jest ten film. Możemy wygenerować podsumowanie audio, wideo, raporty, test, fiszki albo mapę myśli. Na przykład możemy kliknąć mapa myśli. Wygeneruje nam się mapa myśli. Proszę bardzo, klikamy tutaj mapa myśli. Mamy kryzys zawodu nauczycielskiego. Możemy rozwinąć objawy kryzysu. Masowe odejście z zawodu. Tutaj ilu nauczycieli jest brak. Wszystkie tutaj okienka możemy rozwinąć. Tak samo tutaj. I dowolny temat możemy tak skrócić. Możemy tutaj jeszcze napisać: napisz mi krótkie streszczenie na temat treści tego filmu. Mm, zaraz zobaczymy. Możemy też wygenerować fiszki, ale fiszki pokażę w sumie na innym przykładzie. I proszę bardzo. Główne przyczyny kryzysu, kluczowe problemy yy, i statystyki, czego dotyczy film. Bardzo fajnie to działa. I jeszcze tak humorystycznie chciałbym pokazać, że nawet można skracać memy. A jest taki filmik o takim chłopczyku.
Kto to napisał?
To trochę smutny filmik, ale nie chciałbym się z nikogo śmiać tutaj. Tu sobie kliknijmy, klikniemy, utwórz nowy. YouTube. Prześlij.
A... Tak, tutaj jest taki materiał. Możemy też wygenerować z niego mapę myśli. Tak, incydent, grupa ministrantów, przyczyna zdarzenia. Ktoś wysłał wiadomość. Treść. Taka jest treść. Grupa adresatów. Ministranci, ksiądz, zobaczyło dziesięć osób. Reakcja księdza. Wiadomość zwrotna. Chłopcy, kultury trochę. Proponowana linia obrony. Wiadomość do wysłania. Przeprosiny. Wytłumaczenie. Kolega zabrał mi telefon. Nie jestem winny teraz. Nie wiem, tego chyba nie było. Zalecenia dotyczące emocji. Nie płacz teraz, spokojnie. Najciekawsze jest to, że można nawet z takiego materiału, z normalnego też, ale można wygenerować fiszki. No to nam mieli, ale to bardzo króciutki filmik, więc powinno się szybko wygenerować. O, już mamy fiszki. I na przykład, jakie pytanie jest wielokrotnie powtarzane na początku transkrypcji? A, prawdopodobnie kto to napisał. Kim jest osoba opowiadająca historię? No i takich fiszek jest to siedemnaście. Można też z tego test wygenerować, także zachęcam do zabawy. Jeżeli ktoś nie ma czasu oglądać jakichś filmów na YouTubie, można śmiało w Notebook L M e, sobie streścić treść naszego filmu, dzięki czemu zaoszczędzimy czasu i dowiemy się tego, czego chcieliśmy się dowiedzieć. Pozdrawiam.